Bardzo zależało nam na tym, żeby przede wszystkim Boginka dostała szybciutko yy, inhalator, którym wziewnie yy, wprowadzane jest lekarstwo do jej organizmu, jest mniej inwazyjny. Ten sposób podawania leków. Yy, inhalator mamy od kilku dni. Nie informowaliśmy Państwa od razu, ponieważ nas została taka mała garsteczka i cały czas musimy tutaj pracować. Ale dzisiaj możemy się pochwalić tym, że ten inhalator zdaje egzamin na tysiąc procent. Boginka nie chciała jeść, ma ciężko chore serce, ma bardzo chore płuca. Yy, a po inhalacji ze smakiem je. A przedtem stała i patrzyła się na owies, na trawę, na siano. Wszystkim Wam, drodzy Państwo, dziękujemy za pomoc. Na konto pod tytułem inhalator wpadło sto osiemdziesiąt złotych. Wpadło, wpadło, tak, z waszego szczerego, z waszych szczerych serc i dobrych. Ale prosimy, nie zapominajcie o nas. Termin płatności to sześćdziesiąt dni. Dziękujemy z całego serca firmie, która uwierzyła nam, że zapłacimy. Jeszcze tylko trzy tysiące i nie będziemy się martwić o to, że inhalator jest niespłacony i będziemy prosić Was dalej, zawsze, bo rolą fundacji jest prosić o pomoc dla tych, które same prosić nie mogą. Dziękujemy.